Witajcie kochani, z tej strony Kasia. Witam Was z nowego miejsca. Jesteśmy w okolicach Malagi na kempingu Laguna Playa w miejscowości Torre del Mar. I przyjechaliśmy tutaj wczoraj, jechaliśmy około 2 dni do tego miejsca. Tutaj Szymonek jest, przyszliśmy na bardzo fajny plac zabaw dla dzieci, stąd tak kolorowo w tle. Jechaliśmy około 2 dni, mieliśmy do pokonania 460 km i pogoda jest tutaj troszkę deszczowa, całą noc padało i prognozy na najbliższy tydzień też są takie, że będzie padał deszcz. Zobaczymy, jak długo tu zostaniemy. Serce z kałuży. Po ulewnej nocy powstało mnóstwo kałuż, więc dzieci mają dzisiaj frajdę. Założyły kalosze i chodzą. Parking przy morzu jest zalany, więc w pewnej części nie można parkować. Normalnie jezioro przy morzu. Na terenie kempingu jest sklep. Można kupić sobie świeże pieczywo, napoje i inne rzeczy. Na tym kempingu Laguna Playa w Torre del Mar. Tak, jest łazienka dla dzieci. Tutaj mamy takie fajne wanienki, kolorowa ściana. Dzieci mają dostosowane do swojego wzrostu umywalki, niskie lustro, są zabawki do kąpieli i takie kolorowe toalety. Dzieci znalazły zabawki do kąpieli w wanience i sobie napełniają wodę i psikają. Witajcie kochani, z tej strony Kasia. Znajdujemy się właśnie w La Línea, bardzo bliziutko Gibraltaru. Tak, dojechaliśmy do Gibraltaru. Byliśmy poprzednio 4 dni w okolicach Malagi, w Torre del Mar, ale niestety była tam non-stop deszczowa pogoda i nie udało nam się w ogóle zwiedzić Malagi. Nie wychodziliśmy praktycznie z przyczepy, więc postanowiliśmy, że ruszamy w dalszą drogę i dojedziemy do Gibraltaru. Tutaj jak widać deszcze minęły i jest fajne słoneczko. Mamy dziś 18 stopni i za mną tam w tyle widać już tą dużą górę Gibraltar. Wybrałam się teraz na spacer z dziećmi. Idziemy teraz po takim moście do morza. Tam już daleko są dzieci, wyprzedziły mnie.
Słuchajcie, ale tu wielkie muszle są. Asia, Ania, pokaż.
Taka.
Weszliśmy tutaj na plażę w La Linea.
Mama!
Jakie duże muszle. Zazwyczaj były takie drobne, a tutaj są ogromne. No to robimy rysunki na plaży. Cała plaża nasza. Kwiatek, słońce. Naprawdę jest ogromny ten bambus, większy niż Nadia. Szymon ma bambusa. I Anusia, co tu powstało pięknego? Wygląda jak delfin, co? Czy to delfin? Ma taki ogon? Ania, co powiesz? Czy bardziej foka?
Foka!
Ach, to foka! Super, Ania, ty to masz talent. A my uzbieraliśmy tyle muszli i dzieci marzą, że je zabierzemy, no ale nie wiem, bo nie można. Gibraltar 2018 z moimi dzieciaczkami. I Nadia zakończyła nasz napis uśmiechem
Kocham Gibraltar.
i serducho. Jesteśmy obecnie na kempingu Sureuropa w La Linea. Tam jest nasza przyczepka. Chyba jej nie widać. Tak wygląda wjazd na ten kemping. Tu jest miejsce, gdzie kupuje się bilety na kolejkę linową, żeby pojechać na górę. My zakupiliśmy taki pakiet kombi, że tak powiem. Będziemy zwiedzać sobie górę, zobaczymy, jaki jest fajny widok i też mamy wstęp do jaskini Świętego Michała i do zamku. Ostatni zjazd kolejką jest o 17:45, mamy teraz 12, więc musimy się pospieszyć. Za dzieci do 5 lat się nie płaci, więc zapłaciłam za dwa bilety dla dorosłych i za jedno dziecko. Stąd kolejka wyrusza i jedzie tam na górę i jest taka stacja pośrednia i przeczytałam, że mniej więcej w tych miesiącach niesezonowych, czyli poza sezonem, ta kolejka zatrzymuje się na tej stacji pośredniej i można wtedy wyszukać sobie małp.
Patrzcie, co ma w środku bambus takie.
Zobaczcie, coś w środku ma bambus.
Mogę zobaczyć? Jakie?
Takie włókna bambusowe. Kolejka kursuje co 10 minut, więc zaraz w nią wsiądziemy.
Tam są ludzie!
Tam są ludzie. Bilety kupiliśmy i idziemy już tutaj w tą stronę.
Ale ona je kamienie. Ale tam też są małpy! Mama, no ale ona je kamienie?
Nie wiem, a widzisz tam małpę?
No bo tak coś tam.
Coś tu wyskubuje z tych kamieni. Może jakieś ziarenka tam jej wpadły? Coś tu wyskubuje.
Mrówki, może mrówki.
A może mrówki je? I tutaj jest oznaczenie fioletowego szlaku i tym szlakiem dojdziemy do jaskini.